Ryngraf to taki wyjątkowy obraz na metalu, na łańcuszku, który można nosić na piersiach, ale można też na przykład powiesić w swoim pokoiku nad łóżkiem. I ten ryngraf przedstawiał postać Matki Bożej, Najświętszej Maryi Panny. Ale na tym ryngrafie, na tym metalu, jego mama kazała wyryć jedno zdanie, które Ignacy Paderewski zapamiętał na całe swoje życie. I mama kazała tam tak napisać: Pamiętaj, synku, że ty nie jesteś wieczny, ale wieczna jest twoja dusza, którą masz w sobie. Pamiętaj, synku, że ty nie jesteś wieczny, ale wieczna jest twoja dusza, którą masz w sobie. I muszę wam powiedzieć, że ten mały Ignacy, który potem stał się wielkim człowiekiem, pięknym człowiekiem, o tych słowach swojej mamy, wypisanych na tym pięknym obrazie Matki Bożej, przez całe życie pamiętał. Dbał nie tylko o to, żeby pięknie wyglądać. Dbał nie tylko, żeby doskonalić się w muzyce, żeby być wspaniałym artystą, ale dbał przede wszystkim o to, czego nie widać, ale co jest w życiu najważniejsze, bo trwa wiecznie. Czyli dbał o swoją duszę, o swoją duszę. Dzisiaj patrzę na wasze duszyczki i sobie myślę, jakie piękne są te wasze dusze, wiesz? Jak tak patrzymy na ołtarz, zobaczcie, jakie śliczne kwiaty dzisiaj przy ołtarzu, jak to wszystko pięknie ustrojone, wiesz? Ale te kwiaty w porównaniu do twojej duszy to nic, bo twoja dusza piękna i czysta i święta jest piękniejsza od tych wszystkich kwiatów, bo jest bez żadnego grzechu. Jest bez żadnego grzechu, jest jak lustro, jak zwierciadło, w którym przegląda się sam Bóg, sam Jezus. I tylko wtedy można zaprosić Jezusa do swojego serca, jeśli to serce, moja dusza jest pięknie przygotowana na spotkanie z Jezusem.
Patrzymy na was dzisiaj pięknie i radośnie, słuchajcie, przyglądamy się wam i wasi kochani rodzice, którzy wam dali życie, i rodzice chrzestni, którzy kiedyś przynieśli was też do kościoła i prosili o chrzest święty, żebyście byli dziećmi Bożymi. I patrzę, że dzisiaj są i babcie, i dziadziusiowie, i wszyscy tak się cieszą, że ta dzisiejsza uroczystość stała się waszym udziałem. Dzisiaj nie kończy się wasza uroczystość. Będziemy spotykać się jeszcze przez cały tydzień w tych pięknych strojach. Będziecie przychodzić tutaj, aby dziękować Panu Bogu przede wszystkim za to, że jesteś, za to, że żyjesz, bo życie jest darem Pana Boga. Będziemy dziękować za waszych rodziców, będziemy dziękować za waszych nauczycieli, którzy was uczą w szkole, i za waszą panią katechetkę, panią Joannę, która tutaj was tak pięknie przygotowała do tej uroczystości. Będziemy modlić się też za waszych dziadków i za wszystkich waszych bliskich, za braci i siostry, jeśli macie rodzeństwo, a wiem, że niektórzy mają i to nawet sporą gromadkę, co? Za wszystkich ludzi dobrej woli będziemy prosić Pana Boga i dziękować, że nas zawsze obdarza swoją łaską i że nas zawsze kocha, zawsze nas miłuje. O co zatem musimy przede wszystkim dbać? Zapamiętaliście coś z tego, co ksiądz proboszcz wam powiedział? Czy tylko o piękne włosy, czy tylko o piękne ciało, czy tylko o piękne stroje, czy też o coś ważnego, czego nie widać, ale co jest w tobie i jest wieczne. Nigdy nie umiera, nigdy się to życie nie skończy. Cóż to takiego jest? O czym ja dziś wam mówiłem?
O duszy.
Właśnie, bardzo dobrze, pięknie słuchałeś, pięknie słuchałeś. I życzę wam wszystkim, żebyście tak słuchali Pana Jezusa przez całe wasze życie. I teraz, kiedy jeszcze jesteście mali, ale potem, gdy będziecie dorastać, kochani, nie traćcie przyjaźni z Jezusem, nie traćcie tej bliskości z Jezusem. Niech ta radość, którą dzisiaj przeżywacie, towarzyszy wam przez całe życie. Przychodźcie z radością do świątyni, wiedząc o tym, że Jezus na was tutaj zawsze czeka w Eucharystii, w sakramencie miłości. Bo nie ma większej miłości, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół, a Pan Jezus oddał swoje życie dla nas i zostawił nam siebie właśnie w Komunii Świętej, gdzie możemy się zawsze z Nim spotykać.
Jak sądzicie, na koniec zapytam was, kto jest szczęśliwszy dzisiaj? Czy aniołowie w niebie, czy wy tutaj dzisiaj w tej świątyni? Jak sądzicie? Kto jest bardziej radosny i szczęśliwy? Co? No, odpowiedz. Na pewno dobrze odpowiesz.
Aniołowie.
Aniołowie, że są szczęśliwsi, tak? A dlaczego sądzisz, że oni są szczęśliwsi od nas?
Bo my przyjmujemy Komunię Świętą.
A oni? A oni nie przyjmują, prawda? No właśnie, ja myślę, że dobrze myślałeś, tylko trochę inaczej powiedziałeś, nie? Aniołowie, zobaczcie, patrzą na Jezusa, adorują Jezusa, uwielbiają, śpiewają Mu pięknie, modlą się przed Nim, prawda, uwielbiają Go, ale tylko aniołowie patrzą na Jezusa, są blisko. A dzisiaj wy <clears throat> nie tylko będziecie patrzeć na Jezusa, ale co więcej, będziecie mogli zaprosić Jezusa i przyjąć Go do serca w Komunii Świętej. Czyli można powiedzieć, kochani, że dzisiaj aniołowie wam zazdroszczą, bo oni też by chcieli być u Komunii Świętej, ale niestety nie mogą, bo są duchami, bo są duchami. A my jako ludzie możemy przyjąć dzisiaj Jezusa w Eucharystii, w Komunii Świętej.